Siemandero wszystkim, z tej strony Długi, witam Was na moim kanale Anatomia Broni Palnej. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam coś, co miałem przyjemność testować przez ostatni miesiąc. Poprzez portal Gunday, z którym współpracuję, udało mi się otrzymać do testów coś, co jest w sumie ciekawą sytuacją, jeżeli chodzi o trening strzelecki, ponieważ gdzieś może raz o tym słyszałem, ale generalnie jest to jeszcze nie na tyle powszechne, na ile uważam, że powinno być. Tak więc już wracając do meritum, do testów dostałem takie coś. Jest to kamera firmy Snipercam. Zrobili to panowie inżynierzy z różnych polskich uczelni. Kamerka ta polega na tym, że gdy położymy ją sobie przed tarczą na strzelnicy, to na tablecie, komputerze czy telefonie mamy realny podgląd tego, co strzelamy, jak strzelamy, czyli tak, dokładnie widzimy swoje przystrzeliny, widzimy od razu statystyki, które nam cały ten system liczy, bo mamy tutaj algorytm, który czy tam w milsach, czy w MOA pokazuje nam, jakie robimy grupy, jak wychodzą nam, jaki jest średni punkt trafienia, czy no zresztą zobaczycie na filmiku, jak to wygląda. W zestawie do całości tego dostałem również tablet, który w sumie po otworzeniu tego jakby etui na niego mogłem sobie go spokojnie oprzeć. O, akurat z tej strony mogłem sobie go spokojnie oprzeć i bez najmniejszych problemów, leżąc na macie strzeleckiej, strzelając czy to z 22, czy z innych kalibrów, bez odrywania się i zmieniania składu, można było tylko sobie zerknąć i zobaczyć, jakie robi się grupy. Ogólnie uważam, że jest to bardzo fajny sprzęt, dobry do treningu do 22, dobry również do treningów z innym kalibrem na innych dystansach. Bardzo fajna sytuacja, jeżeli na przykład strzelamy na sporo dalsze dystanse, czyli na przykład mamy te 500 metrów w górę, gdzie no wiele lunet, dużo optyki po prostu nie jest w stanie złapać przystrzelin i no tak szczerze mówiąc nie widzimy, gdzie strzelamy. Jeżeli walczymy z wiatrem albo z mirażem, chcemy się go nauczyć, to po prostu dopóki tych tarcz nie zobaczymy, dopóki ktoś im nam nie przywiezie albo my do nich nie pójdziemy, to praktycznie nie widzimy, jaką brać poprawkę. No i utrudnia to cały proces nauki tego strzelania. Więc patrząc jeszcze raz na to pudło, Do 100 metrów można strzelać spokojnie. Z tego co wiem, to nawet do 150 nie powinien tracić zasięgu. Ze wzmacniaczem jesteśmy w stanie strzelać nawet do, z tego co dobrze pamiętam, 1300 metrów. Tak więc sprzęt jest wydajny na naprawdę duże odległości. Jeżeli chodzi o łączenie się, to tutaj jest wbudowane Wi-Fi. Odpalając tą kamerkę, tablet łączy się z nią przez Wi-Fi. Odpalamy sobie aplikację, która się nazywa Snipercam. Ona jest tutaj już zainstalowana na tym tablecie. Kamerką łapiemy tarczę. No i co? I w sumie możemy już strzelać. Także, no żeby nie przedłużać, to pokażę Wam, jak to wyglądało, bo z moim kumplem Łukaszem wybraliśmy się na trening, żeby sprawdzić, jak to cudo strzela. Także, no cóż, nie przedłużając, zapraszam do filmu. Siemandero wszystkim, jesteśmy na strzelnicy na Rembertowie na Legii Warszawa. Dziś do przetestowania mamy przyrząd, który nazywa się Snipercam. Jest to kamerka do podglądu tarcz, która pokazuje nam, jakie są przystrzeliny na tarczy, jak wygląda nasza grupa, jakie uzyskujemy skupienie. Wydaje mi się to całkiem ciekawym rozwiązaniem, szczególnie do treningu w 22. Tak więc wybrałem się właśnie z Łukaszem, nowym narybkiem na scenie strzeleckiej karabinku 22. Więc co, zobaczymy, jak to wygląda, zaraz Wam pokażę, z czym to się je. No i wybieramy się do tarczy. Generalnie do 100-150 metrów możemy na spokojnie, bez problemu strzelać. Bez żadnego wzmacniacza. W zestawie z kamerką i tabletem dostajemy również tarcze strzeleckie. Z tego co mi wiadomo, na razie dostępne są tarcze TS1 i TS2, także mamy opcję strzelania karabinkowego na 50 metrów i tarczowego do pistoletu na metrów 25, chociaż tak jak wiadomo, te tarcze na 25 metrów możemy również używać do strzelania jakichś tam innych, powiedzmy, dystansów i rodzajów broni. W zestawie z kamerką są specjalne tarcze oznakowane takimi jakby znakami właśnie firmy Snipercam. Znaki te pozwalają złapać kamerze podgląd tej tarczy, to znaczy kamera musi mieć specjalne tarcze, żeby łapała na niej przystrzeliny. Tu jest akurat taka tarcza, z tego co mi wiadomo, to chłopaki pracują nad tarczami i karabinkowymi, i różnymi do innych dyscyplin. No dobra, mamy wszystko przywalone obok siebie. Dobra, no to teraz sama kamerka.
Kamerka w środku ma akumulator i taki jakby nadajnik. Nadajnik przekręcamy w stronę tableta, który zaraz będziemy odpalać. Odpalamy kamerkę i ona teraz zaczyna sama już tutaj namierzać tarczę. Najpierw trochę pewnie pozbiera sobie terenu. O, wychodzi okular. Kamerkę najlepiej jest ustawić na odległości mniej więcej od metra do 3, żebyśmy na spokojnie mieli jak złapać wszystkie tarcze i mieli ich dobry podgląd. No i dobra. Nastawiła się w miarę na kierunku tarczy. Idziemy po tableta. No i właśnie, jak już rozłożymy całą kamerkę, to jedyne co nam pozostaje to wyciągnięcie tableta, nie wiem, telefonu czy komputera. Z tego co wiem, to panowie doszli do wniosku, że najlepiej jest, jak oni będą po prostu w zestawie wyposażać ludzi w jakiś tam sprzęt, ponieważ często było tak, że ktoś mówił, że ma super ekstra tam powiedzmy tableta. Okazało się, że ten tablet był super ekstra, ale parę dobrych lat temu i po prostu teraz tego nie uciąga i albo się wiesza, albo momentalnie traci baterię. Także tutaj dostajecie sprzęt, z tego co wiem, to jest jakiś Xiaomi. Ja korzystałem z niego przez około 2 godziny, nagrywając ekran na nim, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. I z tego co wiem, po tych 2 godzinach zjadło bodajże około 40% baterii, także sprzęt jest spoko, wygodnie się go kładzie, ekran jest na tyle duży, że widzimy dokładnie wszystko tak, jak powinniśmy widzieć, więc uważam, że naprawdę jest to spoko sprzęt, szczególnie do takiego po prostu podglądu tarczy. O. Dobra, widzisz? Złapało mi ją.
No.
I teraz tak. Nie. Nie, źle, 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 źle. Dobra, jedziemy sobie na kamerkę.
Na tarczę. Ustawiamy sobie na tarczę. Ciekawe, czy mi drugą zbierze. Powinno zebrać.
No pisze, że dolny prawy narożnik słabo widoczny.
Tak, bo muszę sobie, wiesz, lekko odzoomować ją. I jak sobie ją odzoomuję i mi się pojawi zielona obwolutka, to teraz mamy to. Bierzemy dystans, sobie zmienimy na... Nie nas, o kurwa. Na 50 metrów i przełączamy na kamerę. I mamy teraz podgląd pierwszej kamery. Dobra, ósemka. <laughs> To była 22 Magnum. Ósemka. 22 Moschner, tak. No i mamy podgląd na tarczę. Tutaj mamy zmianę przystrzelin. Tutaj mamy już jedną, którą skasowałem. To była testowy strzał. Mamy strzał w siódemkę. Następny strzał. Mamy dziewiątkę. Kolejny strzał mamy również dziewiątkę. Tutaj mieliśmy delikatną zamułkę, nie chciało nam złapać całości przystrzelin, ale za chwileczkę złapało. Pokazało nam punkt trafienia, wyliczyło statystyki. Niestety przy 22 nagrałem mało tego ekranu, ale w dalszej części filmu będziecie mieli wszystko. Tutaj też macie okazję zobaczyć, jak Łukasz strzela w kurtce strzeleckiej, gdzie pozycja jest naprawdę bardzo ważna. Jak sami widzicie, po strzale rzuca tylko okiem na tablet, nie musi zmieniać składu, co jest bardzo ważne przy całości strzelania właśnie takiego sportowego. Dobra, u mnie jest pusto. No i dobra. Statystyki mi pokazuje. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 mi trafień pokazuje. Dobra, w sumie było 5. Powinno być ich właśnie 5. Pokazało 6, bo jednego nie wiem dlaczego sobie paluchem wyklikałem. No i dobra, jak już zobaczycie, że podziurawiliście całkiem sporo tą tarczę i chcielibyście sobie ją zmienić, to oczywiście nie ma takiego problemu, chociaż ciekawym rozwiązaniem jest też to, jak też pewnie zobaczycie w materiale, że możemy sobie te przystrzeliny zerować na tarczy. To znaczy, jak już tą tarczę podziurkujemy i chcielibyśmy zacząć znowu te przystrzeliny liczyć, żeby nie było widać tamtych, to klikamy tam wyzeruj, chyba tak to się nazywa, wyzeruj i wtedy te przystrzeliny, które mieliśmy, nam znikają i możemy strzelać znowu. Ale czasami po prostu trzeba te tarcze wymienić, więc to też się robi.
Mogę teraz skorzystać z lunetki. Zobaczyłbym, jaka jest różnica pomiędzy patrzeniem się w ekran a w lunetę. Wydawało mi się, albo widziałem 22, jak leciała.
To może mucha była.
Dobra, dycha. Nie no, powiem Ci, że jednak wygodniej jest, jak nie musisz składu cały czas zmieniać. Dyszka. No i tutaj chciałem Wam powiedzieć o moich odczuciach, jeżeli chodzi o strzelanie i patrzenie na podgląd w tym tablecie, a patrzenie na podgląd przez lunetę obserwacyjną. No nie ukrywam, że dużo wygodniej jest po prostu zerkać na tablet, niż wychylać się i wkładać oko praktycznie w obiektyw, żeby jakkolwiek zobaczyć te przystrzeliny na tarczy. Więc no, z mojego punktu widzenia osobiście uważam, że to jest naprawdę super rozwiązanie, jest to bardzo wygodne, no a nie ukrywajmy, no i czym wygodniej nam się strzela, tym lepszy wynik jesteśmy w stanie zrobić. Także tutaj już po jakimś czasie, jak zrobiliśmy sobie trening, to doszedłem do wniosku, że fajnie się będzie przenieść na 25 metrów, a że miałem ze sobą swoją 45, to doszedłem do wniosku, że fajnie będzie również zobaczyć, jak ta kamerka łapie również inne kalibry. Żeby nie było, nie był to pistolet w 45, tylko karabinek, w sumie to pistolet, bo to PCC raczej. Więc no, był to wynalazek w 45, z którego doszedłem do wniosku, że zobaczę, jak ładnie łapie przystrzeliny. I tak jak widzicie, mamy teraz podgląd tarczy, zmieniamy sobie dystans. Tutaj niestety jakość nagrania tego ekranu zostawia wiele do życzenia, no ale cóż. Mamy wybrane milsy, mamy dystans 25 metrów, kaliber zmieniliśmy właśnie na 45 ACP i zmieniliśmy również kolor przystrzelin. Dobra, jest jedna, druga, trzecia, czwarta. Szybkie cztery strzały, zmiana koloru. Raz, dwa, trzy, Także jakby widzicie, że przy dużych kalibrach łapie to od razu, nie ma żadnej zawiechy. Kolejna seryjka. Na dole widzicie, że jest, pokazuje statystyki, jaki jest średni odchył, ile do góry, ile do dołu. Tu kolejna seryjka. No, tak jakże widzicie, no, w tej 45 w dużych kalibrach łapie te przystrzeliny od razu, bez żadnego opóźnienia, więc no, wygląda to całkiem sympatycznie. Zmiana tarczy, przeklikanie się na drugą tarczę. I także wiecie, jakbym w sumie ustawił tą kamerę tak, żeby mi dokładnie zbierało 3 tarcze, to nie musiałbym ręcznie jeździć pomiędzy nimi, tylko po prostu się szybko przeklikiwać. O, tutaj macie przykład, że można sobie wyzerować wszystkie przystrzeliny. No i jedziemy. Kilka strzałów z całkiem ładną grupą obok siebie. Zmiana koloru przystrzelin. O, tu macie 3 strzały, które Wam zrobiłem po to, żeby pokazać. O, macie taką główną obwolutę, która pokazuje średni punkt trafienia i tą mniejszą, taką cieńszą, która pokazuje 2 strzały obok. O, i ona teraz pokazuje w sumie najgorszy strzał, który się zrobiło. Także jak widzicie, no całkiem fajnie to wygląda. No i w sumie po całym strzelaniu jedyne, co trzeba zrobić, to pójść sobie pod tarczę, zabrać całą tą skrzynkę, wziąć ją ze sobą i powoli zacząć się pakować do domu. Bardzo ładnie.
<laughs> Tu to już zmęczenie, a tu tak na odlew ostatni strzał, już koniec.
Tutaj widzę, no. Tak. Aha. No i dobra. No i co? Taka kamerka sobie tu stoi. Po wszystkim podnosimy klapę, wyłączamy kamerkę,
Zamykamy klapę.
zamykamy klapę i załatwione. Tak więc cóż, jeżeli chodzi o podsumowanie całości, trochę postrzelałem z tego, bo byłem bodajże na 6 treningach i na każdy brałem ze sobą tą właśnie kamerkę. Sytuacja jest fajna na tyle, że jak mamy tam większą torbę czy jakiś bardziej pojemny plecak, to możemy sobie to schować i praktycznie na każdej otwartej strzelnicy jesteśmy w stanie rozłożyć sobie to, żeby po prostu no, podglądać tę tarczę. Strzelałem do tego z kilku kalibrów, łapię spoko te kalibry. Kilka razy miał problem z 22, ponieważ no, są to najmniejsze przystrzeliny, ale jak tam z tego prułem, do tego prułem z 45, to nie było żadnego problemu, zresztą sami widzieliście.
Nie wiem dokładnie, ile to będzie kosztować. Całość tego projektu jest jeszcze w fazie testowej. Jeżeli byście chcieli wiedzieć więcej, to piszcie w komentarzach, ewentualnie wejdźcie na stronę snipercam.pl. Tam u chłopaków będziecie mieli zakładkę kontakt, więc będziecie mogli zadawać im spokojnie pytania, które Was nurtują. No i co? Nie ma tego jeszcze w sprzedaży. Jeżeli chcecie być na bieżąco, no to polecam sprawdzać portal gunday.pl, bo jeżeli gdzieś się to pojawi, to być może to będzie pierwsze miejsce, w którym będziecie mogli to znaleźć, a jeżeli nie, to przynajmniej będziecie mogli sprawdzić, co ciekawego ktoś wystawił na sprzedaż, ewentualnie wystawić jakieś swoje graty. Także, no cóż, ogólnie podsumowując jeszcze raz to wszystko, uważam to za naprawdę spoko wynalazek. Bardzo dobrze, że polska scena strzelecka lubi jakieś innowacje, że ludzie się rozwijają, że szukają jakichś nowych rozwiązań. Także dzięki za to, że mogłem to testować i co? Jeżeli podobał się Wam odcinek, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba i do zobaczenia w następnym materiale. Na razie!